Trwamy dalej w okresie Narodzenia Pańskiego. W Kościele dalej zagłębiamy się w tajemnicę przyjścia Mesjasza na świat. Nikt nie spodziewał się, że długo oczekiwany Mesjasz będzie Bogiem i przyniesie ze sobą, no właśnie, co dało nam przyjście Jezusa na świat? To, że Słowo Boga wcieliło się w ludzkie ciało. Jedną z takich rzeczy, która jest zawarta w dzisiejszej liturgii Słowa, jest to, że Bóg ze swej miłości przez Jezusa Chrystusa adoptował nas na swoje dzieci. Jest to niesamowita prawda, że my, ludzie, korona stworzenia, zostaliśmy wyniesieni do jeszcze wyższej godności, godności dzieci Bożych, która niesie ze sobą wiele obowiązków, ale również i przywilejów. Tylko tak naprawdę nie jesteśmy w stanie podjąć tej godności, przyjąć jej w pełni, my jako ludzie. Czyli zaraz, Bóg ofiarował nam coś, podarował nam coś, czego jesteś, nie jesteśmy w stanie tak naprawdę przyjąć? Otóż nie, bo tu z pomocą przychodzi nam Jezus Chrystus, Słowo Boga, które, jak czytamy w Ewangelii, jeśli je przyjmiemy, uwierzymy w nie, da nam ono moc, abyśmy byli dziećmi Bożymi. Czyli tą moc, aby móc wypełniać wszelakie obowiązki związane z godnością dziecka Bożego, aby móc w pełni wykorzystywać te przywileje, które płyną z tego, że jesteśmy dziećmi Boga. Jednym z takich przywilejów jest to, że możemy do Wszechmogącego, Stwórcy wszystkich rzeczy, mówić Ojcze, Tato. I myślę, że dzisiejsza niedziela jest dobrym momentem do tego, aby z takiego jednego przywileju skorzystać, aby stanąć do wymiany zdań z Bogiem, nie na zasadzie suchych formułek, które też są ważne, ale do pełnej miłości i szczerej rozmowy najlepszego Ojca z ukochanym dzieckiem.